Ninja.
Jebać kapusi, niech chuj ich dusi. Sześćdziesiątki z dupy walą, niewinnych do cel wsadzają. Co to kurwa jest za prawo? Ulica wyleczy żwawo. Jak ci hanklem w łeb wyjebie pało. Na dobitkę sztanga w dupę, no i śmiechu będzie kupę. Ludzie byli, są i będą i kurestwo takie tępią. Wiedzą ziomy z zasadami, zawsze język za zębami. Nie zadawać się z pałami. Sztywniutko dzieciaki dzielni, a wasz dzionek będzie piękny. Tępić rury, potwierdzacze, worek Wisła, no i cacy. Rap z blokowiska, tutaj napierdala. Łąka na bicie, na szyję pętlę wkłada. Wszystkim kapusiom, nawijka krótko. Będziesz jebana, wisząc prostytutką. Wypalam kiepa, w ruch idzie maczeta. Kurestwo tępić, inaczej się nie da. Komin na głowie, już lecę po rejonie. Wycinać frajerstwo, porządek z wami zrobię. Niepotrzebne pogotowie, ścierwo leży w dole. Beton się leje, jeden mniej panowie, wrzecionko rap, to śmiga w twojej głowie. Życie z zasadami, tak u nas na rejonie. Walczy z nałogami, czy w nich toniesz człowiek? Wyjeb mefedron, co dziury ryje w głowie. Pierdol wódeczkę, bo error robi tobie. Blanta wypal i wyluzuj ziomek. Hip-hop non stop, leci po betonie. Spierdalam, bo goni pogotowie. W kaftan są zawinąć, prawda w oczy kole. Rap z blokowiska, tutaj napierdala. Łąka na bicie, na szyję pętlę wkłada. Wszystkim kapusią nawijka krótko. Będziesz jebana, wisząc prostytutką.